Złość. Depresja. Zaduma. Szok. Radość.
Będzie wpierdol.
Mistrzowskim chujem w czoło, aby było wam wesoło. Kudłaty koń, koń z tej strony. Wciąż napalony, nawalony, czy jak to tam woli. Kurwa, nieokiełznany. Co dzisiaj mamy? Będzie wpierdol, ale nie taki zwyczajny będzie wpierdol, jak zazwyczaj to miałem w planie teraz nagrać Wiedźmina do Wieśmin Dziwki Zgon, ale nowej serii, ale która się teraz powieli od... No będzie, nieważne. Więc o co tu mi chodzi teraz? Lukam sobie na Game Boya. Chciałem sprawdzić sobie Pokemony, coś tam porobić, żeby do kolejnego odcinka też coś zdobyć. No i tu taka mała niespodzianka. Był Zygarde. Sprawdźcie sobie prezenty online i prezenty przez internet, gifty tak zwane. Dobra, teraz przełączę na kamerkę, którą będziecie mogli dobrze to zobaczyć. Więc dobra, jak widzicie, na dwudziestolecie dostajemy Mythical Pokemon Manaphy. Kurde, Manaphiego, ja pierdzielę. Czy wy to kurwa widzicie taki prezent? Zygarde tak niedawno temu, a teraz Manaphy. Kurczę, to jest niesamowita sprawa. No to go chwytamy. No i mamy Manaphy. Kurczę, zajebiście wygląda. Wygląda jak wyglądał, nie no, ale kurczę, pod tym profilem będę miał tak wykurwistego. Nie no, Pokemon. Taki prezent, ja pierdolę. Dobra, to mieliśmy w takim razie niezwyczajny będzie wpierdol. Prawdopodobnie jest najkrótszy z tych wszystkich, ale wart nagrania. Wart tego nagrania. Jeszcze raz go spróbuję jakoś uchwycić. Kurczę, no że nie da się go tak... Dlaczego mi z takim opóźnieniem tutaj skacze, a tutaj...
Szkoda, że nie mogę pod lepszym kątem ostrzejszej jakości chwycić. Dobra, jeszcze w takiej delikatnie ostrzejszej jakości. Ja pierdziu. Tak się cieszę. Dobra, dzięki Nintendo za ten zajebisty prezent. Celebritujemy. Dziękuję bardzo. I wam też za uwagę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak chcecie więcej. To jest świeże info. Pokemon prawdopodobnie dodany został dzisiaj, więc...